Witam wszystkich serdecznie na kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze o nazwie Roblox, z nami jest Hogaty.
Witam, dzień dobry.
Gramy w P C D i to są śmieciarki, moi drodzy, na V R. Yy, widzieliście może już pierwszy film z, z V R-a, gdzie jeździliśmy sobie Mercedesem tam sto dziewięćdziesiąt. No postanowiłem, że w sumie fajnie zrobić taki film. O, zielone śmietniki, w sensie niebieskie. Oj, oj, ale faktycznie opornie idzie chodzenie. <laughs> O, ej, dobrze tu się chodzi.
Dreptasz tymi nóżkami, powiem ci.
Tak, dreptam, no, bo mi przeskakuje kursor, ja widzę to na tym. To jakieś problemy, dobra, Interact X. Zamontowałem, dobra. Nie wiem, czy to już robić, czy, czy nie.
Jak coś, to pojedynczo możesz wrzucać, nie? Teraz.
Okej, X widzę, okej, jest, dobra.
Wiesz co, ja bym na twoim miejscu nie chodził po ten, nie chodził tak daleko po kolejne, no bo tak naprawdę ty musisz zrobić całą drogę ze swoją e, robotą, bo on za ciebie nie zrobi.
No dobra, dobra, to ma sens faktycznie.
Szczególnie, że bot teraz nic nie zrobi, bo wiesz, bo on ma tylko mały zasięg.
Mhm. Dobra, pyk. A nie, zabrał mój chyba.
Nie, to ja zabrałem. <laughs> Ja przeniosłem za ten czas.
A, dobra. <laughs> Okej. No to jest taka orientacja, bo to wszystko na pierwszej osobie się robi.
O, bot się zajmie tym, a ty musisz ten swój, ten swój, ten co do góry wniosłeś, wiesz?
Jasne, jasne, biegnę. Pyk, odstawione. Dobra, to się naprawdę da jako tako grać, poza tym wolnym dosyć chodem.
Tu masz jeden po lewej, jeszcze, jak chcesz przynieść jakiś.
O, faktycznie. Dobra, tak właściwie no padem robię tylko jedną rzecz, chodzenie i obsługiwanie tej śmieciarki, nie? Dobra, i teraz active. Okej.
Najszybsza śmieciarka też ma szybsze i używanie tych droperów i szybsze rozwalanie tych śmieci. Więc to jest dużo, dużo fajniejsze.
Okej, jak nie ruszam za bardzo mocno kamerą, to to chodzenie da się, da się chodzić tak w miarę szybko.
Mhm.
Bo to widzę, że się kłóci.
Dobra, zasiadasz?
Jasne, tylko żeby nie kliknąć czegoś złego. Yy, stand. Dobra.
O, świetnie, naprawdę dobrze ci poszło.
<laughs> A tu, Boże, tu na dole jest interact, nieważne. Dobra, tu jest mój. Okej, co się dzieje z klapkami? Okej, i odstawiam swój. I znika, dobra.
I możemy jechać.
Dobrze, tu tutaj się trójkątem.
Jak wrażenia na ten moment?
No powiem ci trochę...
Tu możesz poczekać, to bot zrobi robotę.
Trochę tak ściśnięte jest wszystko, ci powiem. Ale no ogólnie, szczerze, no, można było zrobić taki film, że, że, że sobie chodzę po prostu i nic nie robię.
Mhm.
Dostarczanie paczek na pieszo, o. <laughs>
Ciekawi mnie, wiesz co, jazda samochodem.
Jazda samochodu to już to robiłem. V R plus kierownica plus shifter, nie?
Ja, i jak to działa?
No i to, to się jeździ dobrze, tylko jest taki problem, że jak jeździsz, prostuje, automatycznie ci się jakby centruje kamera, nie? I nie możesz za bardzo się rozglądać na boki, gdy jedziesz, ale jak stoisz, to możesz normalnie gdzieś tam się na światach wylać.
Mhm.
Którędy ty jedziesz? O ty!
<laughs>
Skubany. Okej, ale mam wrażenie, że już się gdzieś zaplątałem o kabel od mikrofonu. <laughs>
A to jak to wygląda? Ty się musisz obrócić faktycznie?
Tak, tak, ja, ja obracam się, kamerą się obracam, tylko chodzę sobie joystickiem, nie? Okej, tak jest chyba szybciej jak skaczę.
Dobra. Tam miałeś jeden śmietnik, ominąłeś, panie
A, no tak, faktycznie. Chyba U nie kliknąłem po prostu, czy tam tego przycisku od podświetlania śmietników.
W ogóle bot jest szybszy od człowieka, taka ciekawostka. Bot szybciej może dziesięć procent.
A ile zabiera bot, a ile, a ile, a ile człowiek zabiera?
Nic. Chyba.
A, no to taka, taka różnica.
No, ale szybciutko robi bot faktycznie.
No i szybko, nie ma takiego cooldowna, jak klika się coś tam, mam wrażenie też.
To na tej śmieciarce ogólnie, nie? Na lepszej śmieciarce po prostu wszystko szyb-, szybciej działa, nie?
No ale sam bot, on, on tak jakby nie musi trzymać tak długo.
A no tak, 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 no to tak, no to dlatego właśnie szybciej wszystko robi, nie? Szybciej dropera upuszcza, podnosi, niszczy te śmieci.
To jest naprawdę dobre, okej. Już się zapoznałem i idzie w miarę okej.
Dobra, weź ten śmietnik po twojej prawej z tyłu.
No, patrzę się w dół, patrzę się w górę.
<laughs> Bot przybiegł za tobą, tak popatrzył, ty zabrałeś mu.
Siup, siup. <laughs> Zabrałem mu robotę.
Bot cię przegoni jeszcze. Chociaż nie, no aż tak szybszy to on nie jest.
Dobra, zbieramy.
Chociaż...
Okej.
<laughs> Nie, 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 da- daleko. Dużo przewagi miałeś.
Coś tu jeszcze jest?
Z tyłu dopiero, nie?
O.
To już tak do tyłu musisz iść. Tam do ulicy, do skrzyżowania, dosłownie tam będą trzy.
Dobra, to sobie zabiorę się z tobą.
Jasne.
Yy, tak generalnie się powtórzę może to, co mówiłem już na filmie, że raczej do tego poradnika nie będę, nie będę robił do tego poradnika żadnego, bo to jest troszeczkę... Trzeba jest troszeczkę po, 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 porozumieć, roz, porozkminiać, jak to tutaj działa i jak to wszystko wyregulować. Z tym jest dużo roboty, a efekt nie jest taki do końca, wiecie, zadowalający, mm-hmm.
Mhm.
więc ja, więc żeby nie było żadnych problemów, to ja raczej sobie odpuszczę robienie poradnika.
A ciekawi mnie jakby to, czy na Oculusie można byłoby odpalić.
Na Oculusie, no z tego co myślę, to tak.
Odpalasz normalnie jakby Robloxa, tak?
Tak, normalnie Robloxa, tylko nie wiem, czy coś nie potrzebujesz czegoś tam.
Mhm.
Dobra, czy ten ziomek weźmie mi? O, zabrał mi.
Ty, no ale dałeś mi dobrą zagwozdkę, aż chyba może podładuję sobie Oculusa.
No, ja oglądałem tutorial, mogę ci go podesłać, co do Oculusa. Tylko ja, wiesz co, ja kupię Oculusa dopiero wtedy, gdy BeamNG zrobi lepszą optymalizację pod V R, nie?
Mhm, mhm.
Bo, bo inaczej to, nie wiem, w Assetto Corsa mógłbym w sumie zagrać sobie jeszcze.
Jezu, ja bym sobie zagrał bardzo chętnie w G T A pod V R, ale to wiesz...
<laughs> O, to, to właśnie jest wykonalne, bo, bo to nie jest tak, że...
Tak, ale to jest jakaś, jest jakaś yy, płatna apka do zagrania G T A, ale...
A no, no jest, jest, ale mi się wydaje, że tym programem, którym ja używam, on jest też do normalnych V R-ów i możesz zagrać w gry, które normalnie nie są V R i nie wspierają.
Mhm.
Więc mi się wydaje, że było to wykonalne. Byłoby to chyba i tak lepsze niż na tym telefonowym, aczkolwiek... Aha, co, są jakieś śmietniki? Weź mi to U.
Nie, tam dalej dopiero po prawej stronie.
Czekaj, kliknę sobie U. O, dobra, widzę śmietniki.
A bo nie widziałeś?
No, miałem niebieskie same, w sensie niebieskie, no.
Zgadywałeś.
Zgadywałem, no. Ja go nie widziałem, tego śmietnika, co?
A też czasem jest tak, że jak jechaliśmy w dwie śmieciarki, to na przykład jedna osoba miała śmietniki niebieskie, a druga miała zielone.
No, no, ja widziałem żółte też, tak chyba, tak różnie, nie?
No.
Bo jak Amax, bo jak był update właśnie ten ze śmieciarkami w ten sam dzień, to ja robiłem live'a, nie?
Mhm.
I Amax bił tam do mnie. Czemu on sobie usiadł?
No bo ty zacząłeś robić robotę.
Aha, bo ja mu zabrałem śmietnik.
Tak, zabrałeś mu śmietnik, więc on nie robi.
Bo on ma chyba jakiś promień tam swojej działalności ogólnie.
Tak, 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 bardzo, bardzo mały ma ten zakres działalności swojej. No, ale po- powiem ci, że rzeczy, które niedługo będą się działy na serwerze, to będą ciekawe.
No ja musiał ten filmik sobie obejrzeć, bo wszedł przed chwilą to...
Tak, ma być jeden system zmieniony podstawowy, że tak powiem, ale to...
System?
I rzeczy, o których rozmawialiśmy, zostały już do Trello wpisane <laughs> po wczorajszej rozmowie.
No ja coś tam widziałem. Ja to Trello, bo ja mam powiadomienia na Trello na komórkę.
No, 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 no.
To... E, czekaj, które? Tutaj. Bo ja chciałem w ogóle usiąść sobie z śmietnikiem, nie wiem czemu.
No to nie usiądziesz ze śmietnikiem, mój drogi, no. Musisz teraz poczekać, bo on już chyba zaczął kompensować te śmieci.
Aha. Dobra, możliwe, możliwe, że tak jest. No, to to ma sens jak najbardziej.
Zostały nam cztery śmietniki. Nie, pięć śmietników.
No i właśnie, no bo ja nie wiem, czy ja w ogóle powiedziałem na tym filmie, że to jest takie telefon, telefonowe V R, nie Oculus. To, to to jest taka wada, że po prostu jakość wykonania tych telefonowych V R-ów, a tych Oculusów, no to jest w ogóle przepaść i ja już po tej, ile my gram?
Nie, to jest tak, tak, to jest duża różnica.
osiemnaście minut, to już czuję trochę pot na, na twarzy ogólnie, nie? I...
Nie dziwi mnie to. Więc teraz musicie poczekać.
Okej, ale ty, tu jest w pełni wsparcie podpada, ja mogę drop i sobie drugi przynieść. O.
Ty, ty tamten wnoś już, bo on zaraz znowu odpali.
Eee...
Dawaj, dawaj, bo bot ci zaraz znowu stroluje.
<laughs>
Nie, nie, to się nie dzieje.
Coś mi nie pykło, coś mi nie pykło.
To się nie dzieje.
Le... Tu zrobiłem. Tu w dół teraz. <laughs> Nie mogę. No to taki świetny gameplay, aha.
Haha, bot będzie przed tobą.
Dobra, no to fajnie. Okej, ja sobie tego zbiorę.
Został ostatni.
To jest pełny, tak? Tak, pełny.
Proszę, czyń honory. I teraz pytanie brzmi, czy jeżeli skończyliśmy tę trasę, to Sławno South ma jeszcze nam coś do zaoferowania, czy to już jest koniec?
Chyba ma, chyba jeszcze tam ta główna droga. Powiem, że trzeba na koniec w ogóle te śmieci jeszcze wysypywać, ja o tym nie powiedziałem nawet na filmie.
Wiesz co? Trzeba, nie trzeba. Nie dostajesz żadnego bonusu za to.
Aha, ale...
Czyli co, continue?
No, może zrobić continue, ale powiem ci, jak się siedzi, w sensie no teraz stoję, ale nie siedzę, to się fajnie to wygląda, nie?
Mhm. Ej, bo powiem ci tak, nie wiem jak ty właśnie grałeś na tych śmieciarkach, ale moim zdaniem za dostarczenie tych śmieci na koniec powinien jeszcze być bonus jakiś.
Aha.
Bo tak naprawdę na ten moment, po zakończeniu swojej ostatniej trasy, to bardziej się opłaca, wiesz, od nowa odpalić klasę i od zera jechać znowu, niż dojeżdżać z powrotem i odstawiać te śmieci, bo nic za to nie dostajesz.
Aha, rozumiem, no. A w ogóle jest jakiś maks pojemności śmieciarki?
Nie testowałem tego, bo Sławno North, masz całe miasto przejeżdżasz praktycznie, a i tak jedziesz, nie?
Aha.
No tak naprawdę kończy ci się pojemność w momencie, w którym po prostu kończy ci się trasa.
No dobra, ale na koniec dostajesz jeszcze to podsumowanie i to tyle, tak?
To jest jedyna rzecz chyba, którą dostajesz za przywiezienie tych śmieci, nie? Tam, czyli podsumowanie.
No to... No to takie...
No, no, jak ktoś chce, wiesz, sobie pogrindować, po, pograć szybciej, no to to w ogóle tego nie robi.
No to raczej to skipnie, nie? No.
Tak.
Dobra. Śmietniczek odstawiam. Ja tu zgarnę po drodze. A nie, to on już zabrał chyba. Dobra, czekaj, bo on mi drugi śmietnik. A, to ty!
<laughs> To ja.
Okej, no bo to ciężko rozpoznać.
No ale tu masz śmietnik po prawej.
A, faktycznie. Dobra.
Śmietnik cały czas był dla ciebie dostępny.
Widzę. Dobrze, dobrze. Zabieram. Okej, tu mam miejsce teraz.
No i co tym transporterkiem tu podjeżdżasz?
Nie no. Ty, nawet dystans zachował.
Nie widzisz, że śmieci zbieramy? Zobaczymy, czy się pojawi jakiś, czy to jest koniec trasy.
Dobra, nawet nie widziałem, ile zrobiłem w sumie z tamtej.
trzynaście tysięcy u mnie było. Aha, teraz w ogóle co najśmieszniejsze, niby mamy Sławno South, ale jedziemy już do tej części teraz kolejnym mnożnikiem.
Może to się jakoś połącza. A zrobiłeś w pełni tę trasę kiedyś? <laughs> Aha, a kto jakąkolwiek?
Yy, South? Nie. Tą drugą North? Tak.
A, North zrobiłeś.
Całą.
I tu North też...
pięćdziesiąt minut, niecałe pięćdziesiąt minut i mniej więcej tam ci wychodził tysiąc na minutę jakoś, nie?
Aha.
Bo się zarobiło tam, nie wiem, czterdzieści siedem tysięcy właśnie w czterdzieści parę minut pracy. I to chyba minus już dziesięć procent, bo to z botami chyba robiłem.
Ale czekaj, jeden bot zabiera dziesięć procent?
No właśnie nie wiem. Mi się wydaje, że jeden bot dziesięć, tak jak rozumiałem, jak za Maxem rozmawiałem, więc lepiej tak. Czy tu z tyłu miałeś w ogóle jeden śmietnik taki pozostawiony?
Aha, to nie widziałem go. <laughs> Prze przeoczyłem.
Aha, i olał, i olał totalnie.
Olałem, no dokładnie, dokładnie. Ja tu lecę po następne.
No do tyłu, bo zostawiłeś śmietnik jeden z tyłu.
Aż tam, ojejny.
No tu zostawiłeś śmietnik.
Faktycznie, dobra, to ja go nie zauważyłem, myślałem, że jakiś przy śmieciarce był.
Ty, to, a już się zostań tam, już zbierzemy ten śmietnik.
Dobrze, dobrze. Bardzo dzień dobry. Bardzo... Oj, nie, nie aktywatę.
O, patrz, bot nawet zebrał twój śmietnik, to na plus.
No, mądrość. Dobra, ja sobie polecę po tamten.
Dwa z tyłu jeszcze masz.
A nie, jeszcze ten trzeba odstawić.
Tak, i dwa z tyłu wziąć.
Lower z tyłu. A, tamten, no.
Tak, z tyłu. Pod wiaduktem tam gdzieś.
Dobra. Yy, ten jest tutaj.
A czy wiedziałeś, że Sławno to miasto policyjne?
E, chyba coś o tym mówiłeś. <laughs> To, to, to możliwe, że wiedziałem.
<laughs>
Aha, tu z tyłu tylko.
Tam już nie ma, pod wiaduktem.
Dobra. Gdyby ogarnąć coś z tym, że się zacina te chodzenie, to tutaj też się da fajnie chodzić.
To może bot się jeszcze zajmie drugim śmietnikiem.
O, no, byłoby super.
A ty tym pierwszym. No.
No i super. Dobra, odkładam. To gdzie jest następne jakby? Czy tu już jest koniec?
Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, czy będzie dalsza część.
Może...
No ale dalsza część na pewno jest sprzątana.
E, przy Sławno North, więc dziwnie to by było, gdyby dał radę i to, i to. Mamy, o, już koniec, to jest koniec Sławno South.
A, to jest koniec, no dobra.
No to nie, no to ja zrobiłem Sławno South do końca, to jednak kłamałem, zrobiłem to kiedyś do końca, okej.
<laughs> Dobra, no to, to, to jest spoko, spoko trasa na taki odcinek w sumie.
Okay. Tak, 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 tak.
Taki bartolowy. Właśnie chodziło mi o to, żeby właśnie po takich nie, nie za starych budowlach, jak jest w Sławnie tam, w sensie, żeby fajnie wyglądały jakościowo te budynki.
Mhm.
I, i żeby też nie było to za długie, nie? Bo naj, najfajniej to wygląda na razie chyba Sęczkowo, tam jest brud na budynkach i to wszystko. A tak to daleko trochę do tego Sęczkowa, bo przed tą to jest Bobrowice. Dobra, pokaż, jak to wygląda.
To prawda.
Ja też dostanę summary, jak tutaj podjedziesz?
A nie mam bladego pojęcia, wiesz, czy dostaniesz, czy tylko ja. Dobra, mission finished, dwadzieścia tysięcy w dwadzieścia sześć minut.
<laughs> Co dobrze, źle?
No nieopłacalny fest, no.
Aha, no dobra. To w sumie ja, ja nic nie dostałem żadnego, żadnego podsumowania. Piękny niedźwiadek, Hogaty w, w, w V R żegna i ja też żegnam.
Żegnam.
Mogę kamerę sobie zrobić. O, świetnie. Co, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Zapraszam do Hogatego. Od nas tyle. Cześć!